Banki ostrzegają przed paraliżem systemu finansowego. Trzymaj gotówkę w domu. Xiaomi w ogniu krytyki. S U siedem Ultra rozczarowuje klientów. Problemy, protesty i spadające akcje. W Twojej fotowoltaice może być szpieg. Dziedziczenie emerytury olimpijskiej? Nowe przepisy. Jeszcze niedawno banki promowały cyfrowe płatności jako wygodne, bezpieczne i przyszłościowe. Dziś same każą swoim klientom trzymać w domu zapas gotówki. Brzmi jak żart, a jednak to realne zalecenia z ust bankierów i ekspertów finansowych z krajów takich jak Holandia, Szwecja czy Dania. Co się zmieniło? Otóż rok dwa tysiące dwudziesty piąty to czas bezprecedensowego zagrożenia cyberatakami na infrastrukturę finansową Europy. Tylko w pierwszym kwartale liczba poważnych incydentów hakerskich potroiła się w porównaniu z rokiem ubiegłym. I nie chodzi tu już o zwykłe próby wyłudzania danych. Mówimy o skoordynowanych atakach, które mogą na wiele godzin, a nawet dni sparaliżować działanie banków, aplikacji mobilnych czy systemów płatniczych. W skrajnym przypadku nie zapłacisz kartą, nie wypłacisz pieniędzy z bankomatu i nie zrobisz przelewu. Właśnie dlatego banki, które przez lata przekonywały nas, że fizyczna gotówka to przeżytek, dziś zmieniają narrację. Eksperci rekomendują, by mieć w domu kilkaset euro lub w polskich warunkach około tysiąca złotych na podstawowe potrzeby. I to nie tylko na wypadek ataku cybernetycznego. Chodzi o kompleksowe podejście do bezpieczeństwa, rezerwa gotówki, zapasy żywności, podstawowe leki, wszystko, co pozwoli przetrwać kilka dni kryzysu bez paniki. Banki zapewniają, że to nie powrót do chowania pieniędzy pod materacem, tylko trzeźwe spojrzenie na nowe zagrożenia. W wielu krajach prowadzone są testy awaryjnych rozwiązań, alternatywnych kanałów komunikacji z klientami, a nawet systemów operacyjnych, które mogłyby działać bez internetu. Ale zanim te technologie będą gotowe, najprostszym zabezpieczeniem jest gotówka w portfelu. Xiaomi, gigant technologiczny znany z telefonów i elektroniki, w zeszłym roku zaskoczył świat debiutem w branży motoryzacyjnej. Model S U siedem, ich pierwszy elektryczny samochód, miał być rewolucją. Sportowy wygląd, ogromna moc, innowacyjne funkcje i agresywna kampania marketingowa przyciągnęły tłumy klientów w Chinach, ale balonik szybko pękł. Zaczęło się od kontrowersji wokół dodatków, między innymi drogiej opcjonalnej maski z włókna węglowego, która miała poprawiać osiągi, ale w rzeczywistości była głównie ozdobą.
Klienci czuli się oszukani. Potem przyszły jeszcze większe problemy. Aktualizacja systemu drastycznie ograniczyła moc S U siedem Ultra z tysiąc pięciuset czterdziestu ośmiu do dziewięciuset koni mechanicznych. A to wszystko bez ostrzeżenia. Producent uznał, że to dla bezpieczeństwa, choć reklamował auto jako najszybsze w swojej klasie. Jakby tego było mało, doszło do kilku groźnych wypadków. Jeden zakończył się pożarem auta, co tylko zaogniło sytuację. Wściekli klienci rozpoczęli protesty. Niektórzy poszli nawet do sądu, oskarżając Xiaomi o fałszywą reklamę. Media w Chinach szybko podchwyciły temat, a kurs akcji Xiaomi na giełdzie w Hongkongu spadł aż o cztery procent. Firma próbowała ratować sytuację przeprosinami i bonusem lojalnościowym, ale niesmak pozostał. Pojawiły się też zarzuty, że Xiaomi obiecywało zbyt wiele, a teraz nie potrafi dostarczyć ani jakości, ani przejrzystości. Ten kryzys pokazał coś więcej niż tylko wpadkę jednego modelu. Obnażył problem, który dotyka wielu producentów w szybko rozwijającej się branży samochodów elektrycznych. Przerośnięty marketing, pośpiech i lekceważenie zaufania klientów. Czy Xiaomi podniesie się po tym wizerunkowym ciosie? Czy ambitny plan sprzedaży trzystu pięćdziesięciu tysięcy aut w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest jeszcze w ogóle realny? W chińskich falownikach, czyli kluczowych elementach instalacji fotowoltaicznych przekształcających prąd stały na zmienny, odkryto ukryte moduły komunikacyjne, które nie zostały uwzględnione w oficjalnej dokumentacji technicznej. Amerykańscy eksperci, między innymi z agencji rządowych, ostrzegają, że te urządzenia, korzystające między innymi z łączności G S M, mogą stanowić poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa infrastruktury energetycznej. Istnieje obawa, że poprzez te ukryte moduły możliwe byłoby zdalne obchodzenie zabezpieczeń, takich jak zapory sieciowe, firewalle, a w skrajnym przypadku zakłócenie lub nawet wyłączenie zasilania w dużej skali. Były szef amerykańskiej agencji N S A Mike Rogers wskazał, że Chiny mogą celowo instalować tego typu rozwiązania, by w przyszłości móc wpływać na infrastrukturę krytyczną krajów zachodnich. W obliczu tych informacji rośnie niepokój wśród rządów państw Europy i U S A, szczególnie że chińskie firmy są jednymi z największych producentów falowników na świecie i ich sprzęt jest szeroko stosowany w instalacjach O Z E na całym globie.
Departament Energii U S A nie odniósł się bezpośrednio do odkrycia, ale podkreślił wagę pełnej transparentności technicznej i konieczność dokładnej dokumentacji wszystkich komponentów, nawet tych, które pozornie nie stwarzają zagrożenia. Wprowadzono też obowiązek szczegółowego raportowania wszystkich funkcji technicznych używanego sprzętu, aby łatwiej było wykrywać ewentualne nieautoryzowane moduły. Reakcja Chin była jednoznacznie negatywna. Przedstawiciel ambasady w Waszyngtonie odrzucił zarzuty, oskarżając Zachód o próbę oczerniania chińskich osiągnięć technologicznych. Mimo to wiele państw już podejmuje konkretne działania. Przykładowo Litwa zakazała zdalnego dostępu do systemów energetycznych opartych na chińskich falownikach, a Estonia rozważa podobne restrykcje. Skala zagrożenia jest szczególnie duża w Europie. Według Europejskiej Rady Producentów Solarnych ponad dwieście gigawatów zainstalowanej mocy fotowoltaicznej w Europie pochodzi ze sprzętu chińskiej produkcji. To odpowiada mocy ponad dwustu elektrowni jądrowych i ukazuje, jak poważne skutki mogłaby mieć ewentualna cyberinterwencja. Eksperci apelują o pilne działania, dywersyfikację dostawców technologii dla energetyki, zwiększenie nadzoru technicznego oraz opracowanie mechanizmów ochronnych przed potencjalnymi cyberatakami i sabotażem infrastruktury energetycznej. Szykuje się rewolucja w systemie emerytalnym. Rząd planuje wprowadzenie przepisów, które umożliwią dziedziczenie emerytury po rodzicach, ale rozwiązanie to nie obejmie wszystkich obywateli. Nowe regulacje będą dotyczyć wyłącznie dzieci wybitnych sportowców, medalistów olimpijskich i paraolimpijskich, którzy za życia pobierali tak zwaną emeryturę olimpijską. Jest to świadczenie przyznawane za zdobycie medalu na Igrzyskach Olimpijskich i do tej pory wygasało po śmierci jego beneficjenta. Teraz ma się to zmienić. Dzieci sportowców miałyby przejąć emeryturę w pełnej wysokości. Projekt ustawy przygotowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki jest już gotowy i według rządowego harmonogramu ma zostać rozpatrzony w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeżeli przepisy wejdą w życie, będzie to pierwsze tego typu rozwiązanie w polskim systemie ubezpieczeń społecznych. Wysokość emerytury olimpijskiej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wynosi cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy brutto miesięcznie. Co istotne, świadczenie to nie podlega opodatkowaniu ani oskładkowaniu, więc cała kwota trafia bezpośrednio do beneficjenta.
Obecnie korzysta z niego około sześciuset sportowców. Nowelizacja ma sprawić, że po śmierci jednego z nich jego dzieci, przynajmniej w niektórych przypadkach, będą mogły przejąć świadczenie. Na razie nie wiadomo jeszcze, czy dziedziczenie emerytury będzie następowało automatycznie, czy będzie wymagało spełnienia określonych warunków, takich jak na przykład niepełnoletność dziecka lub trudna sytuacja finansowa. Te kwestie mają zostać doprecyzowane w dalszych etapach prac legislacyjnych. Zmiana może mieć duże znaczenie zarówno dla rodzin sportowców, jak i dla finansów publicznych. Przekazywanie świadczeń kolejnym pokoleniom może wpłynąć na obciążenie budżetu i wymusić zmiany w systemie finansowania emerytur specjalnych. Mimo to projekt uznawany jest za przełomowy i stanowi wyraz uznania dla osiągnięć najwybitniejszych sportowców w historii Polski. A wy co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu i do zobaczenia.